Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom tę przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc się wziął na niej chwast? Odpowiedział im: Nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: Chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: Nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim i pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa, a w czasie żniwa powiem żeńcom: Zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Inną przypowieść im powiedział. Królestwo niebieskie podobne jest do ziarnka gorczycy, które ktoś wziął i posiał na swej roli. Jest ono najmniejsze ze wszystkich nasion, lecz gdy wyrośnie, jest większe od innych jarzyn i staje się drzewem, także ptaki przylatują z powietrza i gnieżdżą się na jego gałęziach. Powiedział im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do zaczynu, który pewna kobieta wzięła i włożyła w 3 miary mąki, aż się wszystko zakwasiło. To wszystko mówił Jezus tłumom w przypowieściach, a bez przypowieści nic im nie mówił. Tak miało się spełnić słowo proroka. Otworzę usta w przypowieściach, wypowiem rzeczy ukryte od założenia świata. Wtedy odprawił tłumy i wrócił do domu. Tam przystąpili do niego uczniowie i prosili go: Wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. On odpowiedział: Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. W prostych, symbolicznych obrazach z codziennego życia Pan Jezus mówi o Ewangelii, o Królestwie Bożym. Podczas wakacji pomagałem rodzicom robić porządki w ogródku. Mój ojciec, doświadczony działkowiec, powiedział kilka wymownych uwag. 3 tygodnie temu wyrywałem chwasty i zobacz, jak znowu wysokie wyrosły. Niektóre sięgały nawet pół metra. Musimy z korzeniami wyrywać zielsko, bo inaczej chwasty natychmiast odrastają. Mimo że wczoraj padał deszcz, to kwiaty mają sucho, ale po wypieleniu będą lepiej rosły, bo chwasty zabierały im wodę. Uważaj, jak wyrywasz chwasty przy fasoli. Ich korzenie przeplatają się ze sobą i przez to łatwo z chwastem można wyrwać i fasolkę. Jakże podobnie jest z sercem człowieka, nad którym trzeba non-stop czuwać i chwasty grzechu wyrywać przez systematyczny rachunek sumienia i spowiedź. Czasami jednakże lepiej pozostawić chwast aż do żniwa, gdyż jego korzenie poplątane z korzeniami dobrej rośliny mogą zabić przy wyrywaniu także i dobrą roślinę. Kiedy ostatnio byłem u spowiedzi? Czy mam zwyczaj codziennego rachunku sumienia? Jak przygotowuję się do sakramentu pojednania?